Otóż ta sympatyczna pani, którą teraz widać na zdjęciu, w jednej ze swoich książek napisała coś takiego. Wiele lat temu, kiedy mieszkałam w Stanach Zjednoczonych, stale chorowałam. Odsyłano mnie od jednego lekarza do drugiego. Przez niemal 2 lata cierpiałam na ciężkie migreny i wiele innych dolegliwości. Musiałam połykać mnóstwo tabletek, żeby zwlec się z łóżka i dotrzeć do stacji radiowej, gdzie prowadziłam ogólnokrajowy program na temat zdrowia. No tak, w ogóle to jej współczuję, <laughs> że akurat rzeczywiście mając problemy ze swoim zdrowiem, akurat zajmowała się no, taką tematyką. Pewnego dnia jeden z gości mojego programu stwierdził spokojnie, że sam wyleczył się z raka za pomocą super pokarmu z dzikich niebiesko-zielonych alg. W pierwszej chwili pomyślałam, że chyba jest nienormalny. W żadnym razie nie mogłabym poważnie potraktować kogoś, kto rezygnuje z leczenia szpitalnego. Mimo to jego opowieść zachęciła mnie do znalezienia tego superpokarmu, o którym mówił. Przez 3 dni przyjmowałam duże ilości niebiesko-zielonych alg, tak jak mi radził, i moja migrena całkowicie ustąpiła po raz pierwszy od 2 lat. Teraz jako dietetyk pracujący z pacjentami sama zalecam przyjmowanie alg i wielu innych superpokarmów i uzyskuję wspaniałe rezultaty, jeśli chodzi o zapobieganie chorobom, wzmacnianie narządów wewnętrznych, odżywianie komórek i utrzymanie sprawności, szczupłej sylwetki oraz doskonałego samopoczucia. Także moje córki przez całą zimę karmię algami, żeby uchronić je przed przeziębieniami i grypą. Superpokarmy to najlepsza żywność na naszej planecie, pełna składników pokarmowych, a przy tym praktycznie bez kalorii, złych tłuszczów i innych szkodliwych substancji. Dzięki temu mogą być siłą napędową Twojej przemiany w szczuplejszą i zdrową osobę. I tu przygotowałam taki podział, właśnie to jest jej podział, w którym superpokarmy dzieli, nie najlepsze słowo, ale jakby gromadzi w takie 5 grup. Superpokarmy zielone, superpokarmy liściaste, pszczele, ziołowe oraz wodorosty morskie. I kiedy zaczęłam analizować, przygotowując się do tego spotkania, te poszczególne grupy i produkty spożywcze, które wchodzą w ich skład, no to stwierdziłam, że rzeczywiście absolutnie jest to zadanie nie do zrobienia na jedno spotkanie i zdecydowałam się tylko dziś na omówienie i to pokrótce superpokarmów zielonych. Z jakiegoś powodu te niektóre wymienione tu superpokarmy są zaznaczone inaczej niż pozostałe, ale do tego wrócę pod koniec. Liście z lucerny zostały zaznaczone, źdźbła pszenicy, spirulina i chlorella. Zdecydowałam się skupić w zasadzie na jednym pokarmie, który występuje tutaj w tej grupie, czyli w superpokarmach zielonych. I już wyjaśniam dlaczego. Otóż podczas naszych spotkań, kiedy omawiamy konkretne przypadki powrotu do zdrowia, to jest to trzecie spotkanie w miesiącu, w trzecią środę, to pierwsze, bo w sumie one są od niedawna, wrześniowe, prawie w całości, co wyniknęło po prostu z poszczególnych historii, poświęciliśmy, tak niechcący można powiedzieć, działaniu spiruliny. Nie było mowy o samym jej działaniu, ale miała ona zasadniczy udział w zdrowieniu wszystkich dzieci, których zmagania zostały wówczas opowiedziane. Dla przypomnienia mam zdjęcia osób, o których mówiliśmy. W lewym górnym rogu jest Michał, wiem, że jest pani Renata, mama dzisiaj i jest ciocia, pani Marta. Pod Michałem jest Marta z Poznania. Obok jest mama Marty z Tymkiem, o którym wielokrotnie pisałam na łamach Niecodziennika, zwłaszcza kilka lat temu.
W prawym dolnym rogu jest Agnieszka z Białogardu i jej wzruszającą historię. Myślę, że wiele osób pamięta. U góry są dzieci obecnej dzisiaj również Kamili, tutaj z tatą akurat. No i u góry na środku jest nasza starsza córka, o której również opowiadałam i opowiadałam też, że w zasadzie te wszystkie dzieci, które doszły do zdrowia później, to tak naprawdę za sprawą naszego pierwszego doświadczenia właśnie z Kasią i jej astmą. A wszystko to za sprawą spiruliny. Ona miała tutaj największy udział w tych historiach zdrowienia. Także uznałam, że skoro mamy takie doświadczenie już, to wypadałoby się przyjrzeć temu, czemu tak naprawdę zawdzięczamy to, dlaczego ta spirulina jest taka absolutnie wyjątkowa. Ponieważ wiem, że <laughs> tu i ówdzie zdarzają się powątpiewania typu, jak to możliwe, że takie witaminki pomagają. Dziś właśnie myślę, że mamy taką doskonałą okazję, by te powątpiewania po prostu rozwiać. O aldze, którą nazywamy spiruliną, mówi się tak nieco poetycko, że jest to mleko Matki Ziemi. Nie przez przypadek ta nazwa, dlatego w taki sposób mówi się o spirulinie, ponieważ ma ona w sobie niezwykle wysokie stężenie bardzo rzadko występującego kwasu gamma-linolenowego, który jest ważnym składnikiem, uwaga, pokarmu kobiecego. Jako że zawiera też dużo wartościowego białka wysokowartościowego, nazywa się już ją dużo mniej poetycko <laughs> niż to pierwsze określenie, które przytoczyłam, ale dość trafnie zielonym mięsem. Spirulina stanowi ten też taki naturalny koncentrat ważnych dla życia i zdrowia związków mineralnych, pierwiastków śladowych, witamin, enzymów i tak zwane biofotony zawiera. Biofotony to są takie nośniki witalizującej energii światła. Brzmi to troszeczkę skomplikowanie, natomiast Myślę, że też samym biofotonom. To jest zjawisko takie dość nowe, tak naprawdę od niewielu lat funkcjonujące w świecie nauki. No i myślę, że to taki właściwie doskonały temat oddzielnego spotkania. Być może kiedyś się o to pokuszę, zobaczymy. Spirulina badana jest od wielu lat. Programy badawcze prowadzone w wielu krajach świata no, ciągle potwierdzają jej bardzo korzystny wpływ na zdrowie, między innymi dzięki temu, że ma zdolność odtruwania organizmu z metali ciężkich, między innymi, też wielokrotnie o tym pisałam, rtęci będącej składnikiem amalgamatu dentystycznego. Muszę przyznać, że ja nie wiem, czy on jeszcze jest w ogóle stosowany. Trzeba by zapytać znajomych stomatologów. Natomiast na pewno jest jeszcze wiele osób, które ten amalgamat rzeczywiście w jamie ustnej codziennie przez 24 godziny na dobę no niestety przechowuje. Uwalnia się z niego toksyczna rtęć, potrafi być przyczyną naprawdę bardzo poważnych chorób. No i bardzo rzadko jest to rzeczywiście jakoś identyfikowane i diagnozowane właściwie. I tutaj spirulina, no przede wszystkim trzeba ten amalgamat wymienić, jeśli ktoś ma i to natychmiast, ale jak się okazuje, jeżeli ktoś ma dużo, to nie wszystkie plomby naraz, bo wtedy też to może to usuwanie być dość toksyczne i niebezpieczne, ale po kolei sukcesywnie i wtedy można sobie brać właśnie spirulinę. Mnóstwo metali ciężkich zawierają również resztki pestycydów i insektycydów, także tutaj też jak najbardziej ta spirulina jest wskazana. Badania ponad wszelką, absolutnie wszelką wątpliwość potwierdziły działanie przeciwwirusowe tego, ja wiem, mikroorganizmu. I to działanie wirusowe obejmuje m.in. wirusa opryszczki i półpaśca, wirusy grypy, odry, świnki i cytomegalii. Ten ostatni powoduje powstawanie w organach wewnętrznych komórek olbrzymów. Dość choroba niebezpieczna. Jeżeli chodzi o działanie przeciwrakowe, dotyczy przede wszystkim nowotworów wątroby, więc jeżeli gdzieś w rodzinie jest problem, to warto się temu przyjrzeć. Troszeczkę więcej będę jeszcze o tym dziś mówić później. I tutaj jeżeli chodzi właśnie o dobre działanie ma, jeżeli chodzi o nowotwory wątroby i generalnie ma zdolność powstrzymywania, przeciwdziałania przerzutom.
Dzięki swojemu niezwykle odżywczemu składowi wzmacnia układ immunologiczny. W tym zakresie głównie badania są prowadzone w Stanach i w Japonii. I otóż one potwierdziły, że spirulina pobudza należące do systemu immunologicznego śledzione, trzustkę, węzły limfatyczne i szpik kostny. Dzięki temu pobudzone zostają zarówno bierne, jak i czynne mechanizmy odpornościowe. Jednak w odniesieniu do systemu immunologicznego takim najbardziej spektakularnym efektem jest pobudzanie mechanizmów obronnych przeciwstawiających się skutkom promieniowania radioaktywnego. Takie znaczące sukcesy w tym względzie osiągnięto między innymi w leczeniu dzieci będących ofiarami Czarnobyla, jak to się w skrócie mówi. Pobudza zdolności regeneracyjne i autoterapeutyczne organizmu. Poprawia przemianę materii i stabilizuje naturalną, co bardzo ważne, florę przewodu pokarmowego. I tu chciałabym się zatrzymać na chwilę, żeby nawiązać do pewnej kwestii, którą często poruszam nie tylko w opracowaniach, pisałam również o tym w książce, ale i w korespondencji z osobami, które zwracają się z prośbą o poradę.